Serwus, tu Mixownik i dziękuję wam za 500 subskrypcji. Z tej okazji robię dla was specjal, w którym dowiecie się, dlaczego jestem Mixownik. A więc przejdźmy do opowieści. A więc tak, byłem na live u pewnego gościa i chciałem wymyślić nową nazwę. I pierwsze, co wymyśliłem, to było Mixer TV. Ale gościu na live powiedział, że to nie pasuje i jest bez sensu. I w sumie się z tym zgadzam, to co powiedział po części. Więc patrząc na proponowane filmy, zobaczyłem wytwórnię muzyki, która miała na końcu nazwę Ownik. No i dodałem mix i tak wyszła nazwa Mixownik. No i tak ta nazwa jest do dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie jeszcze dłużej. No i to jest koniec historii. Jeśli wam się spodobała ta historia, to zostawcie łapkę w górę, szczelcie suba, jak jeszcze nie subskrybujecie, wbijcie na Instagrama Mixownik. Jeszcze raz wam dziękuję za 500 subskrypcji. Dziękuję za oglądanie. Hej!